Połowa wakacji, więc na rynku posłucha, a kto nie ma brzucha, ten słabo się stara. Jesteśmy w trakcie jednego z najnudniejszych okresów w roku, czyli przełomu lipca oraz sierpnia, czyli de facto w miesiącach, których za wiele się nie pojawia. Nie tylko mówimy o, jeżeli chodzi o smartfony, nie tylko jeżeli mówimy o tabletach, nie tylko jeżeli mówimy o laptopy oraz komputery, ale również jeżeli mówimy o segment growy i gier, które wychodzą w tym okresie wakacyjnym. Oczywiście za nami już kilka bardzo fajnych premier. W tym roku przecież spodziewamy się również The Last of Us Part jeden, odświeżonego totalnie we wrześniu oraz bodajże w listopadzie God of War Ragnarok. Natomiast no jest trochę bida. Jednak z doświadczenia już można powiedzieć, że już okolice pierwszej połowy sierpnia danego roku zaczynają powoli rozkręcać się, jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju premiery. Zatem zapraszam na nowe Subiektywnie, w którym to podsumowujemy sobie newsy z ostatniego tygodnia. Jadymy. Tak jak mówiłem, już dziesiątego sierpnia odbędzie się nowy Unpacked, w ramach którego poznamy następcę Galaxy Z Folda trzy, czyli czwórkę oraz Z Flipa cztery. Na temat urządzeń wiemy tyle, że nie będą absolutnie w żadnym stopniu rewolucyjne, choć wprowadzą jakieś tam elementy ewolucyjne, które mają zachęcić potencjalnych klientów do zakupu tych urządzeń. Natomiast też nie możemy się spodziewać niskich cen. Myślę, że Z Flip cztery to spokojnie około pięć sześć tysięcy złotych. Za Folda pewnie będzie trzeba wydać no minimum osiem dziewięć tysięcy złotych, ale zobaczymy. Z Fold cztery będzie urządzeniem z dwoma ekranami, jednym siedem i sześć cala, drugim sześć i dwa. Obydwa będą to ekrany AMOLEDowe z częstotliwością odświeżania sto dwadzieścia herców. Za wydajność urządzenia będzie odpowiadać Snapdragon osiem Plus generacji pierwszej, dwanaście bądź szesnaście gigabajtów RAM, pamięć dwieście pięćdziesiąt sześć bądź pięćset dwanaście, pięćdziesięciomegapikselowy szeroki ultraobiektyw oraz dwunastomegapikselowy teleobiektyw, kamera do selfie szesnaście megapikseli, Android dwanaście, nowa wersja One U I, dwudziestopięciowatowe ładowanie oraz bateria cztery tysiące czterysta miliamperogodzin. Jeżeli chodzi o Z Flipa, na pewno będzie poprawione ładowanie, bo jak dobrze pamiętamy, we wcześniejszych modelach to ładowanie nie było najlepsze. Bateria również ma wzrosnąć coś około trzy tysiące siedemset miliamperogodzin. Dołożę wszelkich starań, aby już być może w przyszłym tygodniu pierwsze wrażenia z tych urządzeń się pojawiły, natomiast nic, y, nie jestem w stanie obiecać. Trzymam kciuki, bo wiem, że są zwolennicy Z Flipa, ostatnio ja należę do tego grona, ale są również zwolennicy Z Folda, ja również do tego grona należałem. Apple uśmierca kolejne laptopy. Krótko mówiąc, za sprawą strony Apple dostaliśmy informację, iż osiem dodatkowych komputerów wchodzi do listy Vintage, czyli nie tylko urządzeń, które nie będą dostawać aktualizacji do nowego oprogramowania, ale również które w wielu przypadkach przestają być naprawiane przez serwisy Apple. I to jest trochę dziwne, bo są na liście urządzenia naprawdę całkiem świeże, które bez problemu nie tylko mogłyby dostawać aktualizacje, ale które pod względem konstrukcyjnym zanadto nie odbiegają od tych nowszych urządzeń, które zostały wydane w tym roku poza wymianą procesora, chociażby MacBooki z dwa tysiące szesnastego roku. Są to urządzenia, które bez problemu mogły w dalszym ciągu funkcjonować. No ale poza MacBookami Pro trzynastocalowymi oraz piętnastocalowymi z dwa tysiące szesnastego roku do listy Vintage dołącza dwunastocalowy MacBook z dwa tysiące szesnastego roku, MacBook Air z dwa tysiące piętnastego MacBook Pro z dwa tysiące piętnastego, iMac dwudziestojedno i pół calowy z dwa tysiące piętnastego oraz iMac dwudziestosiedmiocalowy z ekranem Retina również z dwa tysiące piętnastego roku. Za urządzenia zabytkowe uważa się również iPada Pro dziewięć siedem z dwa tysiące szesnastego roku. Pomijam fakt, że dystrybucja zostanie mocno ograniczona, żeby nie powiedzieć ciężko będzie te urządzenia kupić, nie dostaną wsparcia, ale tak jak i wcześniej wspomniałem, będą problemy z naprawianiem tych urządzeń. Szkoda, że tak stosunkowo świeże laptopy, tym bardziej te MacBooki Pro z dwa tysiące szesnastego roku zostają udupione przez Apple już po zaledwie sześciu latach. Kolejna wielka rewolucja, iPhone czternaście Pro ma otrzymać, uwaga, Always On Display. Niesamowita informacja obiegła internet. Jak zauważył na Twitterze współpracownik MacRumors Steve Moser, Xcode czternaście beta zawiera interesujący interfejs blokady ekranu, który eliminuje szczegóły z widgetu ekranu, gdy ekran się budzi. Animacja wskazuje, że modele czternaście Pro mogą usunąć skomplikowane szczegóły i innej zawartości ekranu, gdy iPhone jest zablokowany i zawsze włączony wyświetlacz jest aktywny. Wow! dwa tysiące dwudziesty drugi rok i Apple wprowadza Always On Display, jak się okazuje tylko i wyłącznie do modeli Pro. To byłoby mocno dziwne, tym bardziej, że modele czternaście też posiadają ekrany O L E D, więc tutaj pod względem technicznym nie byłoby żadnego problemu. TikTok najprawdopodobniej jeszcze w tym roku zacznie konkurować z Spotify. Nie da się ukryć, że TikTok w ostatnich latach stał się rewolucją na skalę światową, jeżeli chodzi o całe social media. Coraz więcej użytkowników przechodzi na TikToka. Jeżeli chodzi o mój stosunek do TikToka oraz shortów, wiecie jak to wyglądało, natomiast czasy się zmieniają, trzeba nadążać za trendami, więc o tym mam kilka informacji Wam do przekazania na koniec materiału, ale skupiając się na TikToku. Firma macierzysta TikToka ByteDance złożyła w maju wniosek o znak towarowy w Urzędzie Patentów i Znaków Towarowych w U S A dla TikTok Music. Zgodnie ze zgłoszeniem usługa umożliwi użytkownikom kupowanie, odtwarzanie, udostępnianie i pobieranie muzyki. Umożliwiłoby to również użytkownikom tworzenie, udostępnianie i polecanie list odtwarzania, komentowanie muzyki, a także strumieniowe audio i wideo na żywo. ByteDance złożył już wniosek o znak towarowy TikTok Music w Australii w listopadzie ubiegłego roku. No cóż, TikTok jak widać genialnie sobie radzi nie tylko jeżeli chodzi o konkurencję, jaką jest YouTube, choć to też nie jest do końca aż taka konkurencja. Mam wrażenie, że to trochę inny segment, ale tak samo jeżeli chodzi o Metę, czyli Instagrama oraz Facebooka. Krótko mówiąc, wszystko to za sprawą szybkich, skondensowanych treści, innego podejścia do praw autorskich oraz kompletnie odmienionego działania algorytmu. Na ten moment mam wrażenie bardziej sprawiedliwego dla wszystkich twórców i nie pompowania wyświetleń w tych bardziej zaufanych, tych z ogromnymi liczbami na kontach. Krótko mówiąc, chcąc czy nie chcąc, i ja jako sceptyk mogę powiedzieć, że TikTok na ten moment zamiata. Kupiliście sobie ostatnio drogi telewizor? Ile wydaliście? pięć tysięcy?
dziesięć? piętnaście? A może pięćdziesiąt? Telewizor w cenie mieszkania i dobrego auta? Jest to możliwe. Na YouTubie pojawił się nowy materiał promujący austriacką markę C seed, czyli totalnie nową high-endową markę premium, która, nie ukrywajmy, jest przeznaczona dla osób naprawdę, naprawdę zamożnych. Trzy modele: sto trzycalowy, sto trzydziestosiedmiocalowy oraz sto sześćdziesięciopięciocalowy, dwa głośniki stuwatowe, szerokopasmowe, ekran cztery K wspierający rzecz jasna H D R plus, natomiast bez Dolby Vision. Na ten moment najtańszy model został wyceniony na niespełna dziewięćset tysięcy złotych. Najtańszy, sto trzycalowy. No, tłusta cena. W sieci pojawił się materiał przedstawiający fanowski remake pierwszego God of War'a, czyli gry wydanej w dwa tysiące piątym roku na PlayStation dwa. Ostatnio zauważyłem, że na YouTubie jest wysryw gameplay, w sensie możliwości engine'u Unreal Engine pięć i mimo iż chwilami mi się to nudzi, tak jako ogromny fan God of War'a, ogromnie życzyłbym sobie jakichś remake'ów całej trylogii God of War'a, no może nie trylogii, a na pewno dwóch pierwszych części oraz dwóch portów z P S P. Jeżeli jesteście zainteresowani, link pozostawiam na dole. Mamy na sali fanów gry o Tron. Aktualnie H B O Max wprowadza na nowo grę o Tron w rozdzielczości cztery K wraz ze wsparciem Dolby Vision oraz Dolby Atmos. Tego typu promocja, mam wrażenie, że wynika z tego, iż lada chwilę ma się pojawić spin-off gry o Tron. Natomiast no, jeżeli czas pozwoli, ja z przyjemnością bym jeszcze raz zapoznał się ze wszystkimi sezonami, które wiadomo, na początku były super, potem były ciut słabsze, a końcówka bywała kontrowersyjna. No dobrze, moi drodzy, z mojej strony byłoby to wszystko, ale jest kilka, e, ważnych ogłoszeń, które chciałbym, żebyście jeszcze na chwilę pozostali. Po pierwsze, jeżeli chodzi o Nothing Phone'a, w tym tygodniu na kanale powinny się pojawić dwa materiały poświęcone temu urządzeniu i w jednym z materiałów będzie konkurs. Konkurs, w ramach którego do wygrania będą moje prywatne słuchawki Nothing Ear One w kolorze białym. Mam jeszcze wersję czarną, więc białą postanowiłem, że przeznaczę na konkurs. Słuchawki w fajnych cenach, bo one są za około czterysta złotych, bardzo oryginalne pod względem, e, designerskim i tego, jak się prezentują. Świetnie komponują się z, ze smartfonami Nothing One, więc te słuchaweczki będą do Was, dla Was do wygrania. W następnym tygodniu jeszcze jeden konkurs, w ramach którego do wygrania będzie jeden z moich sprzętów, z których korzystało mi się bardzo, bardzo dobrze, ale czas na zmiany, no i czas przystosować się do nowych trendów panujących w internecie, zatem nieantyfan jak najbardziej cały czas będzie funkcjonować, dopóki fabryka pozwoli. Natomiast od dzisiaj rusza kanał nieantyfan Shorts, w ramach którego będę przedstawiać Wam w dalszym ciągu technologię, natomiast w bardziej skondensowanej formie i bardziej takiej bekowej, o charakterze mocnych sucharów. Gorąco zachęcam do subskrypcji. Plan jest taki, aby w tygodniu pojawiały się minimum dwa shorty. Rzecz jasna w ciągu najbliższych kilku tygodni również ruszę z TikTokiem i mam nadzieję, że to będzie taka fajna zapchaj dziura pomiędzy materiałami, które pojawiają się na tym kanale głównym, no, które siłą rzeczy zabierają mi więcej czasu, no bo przygotowanie takiego materiału z newsami to też jakieś dziesięć dwanaście godzin ze wszystkiego, a tak będą pojawiać się shortciki z branży, pewnie będą jednominutowe recenzje, pewnie będą jakieś bekowe scenki i będą newsy z świata technologii, tak jak mówiłem, w skondensowanej formie. A tymczasem, moi drodzy, z mojej strony byłoby to wszystko. Jeżeli film okazał się dla Was pomocny, gorąco zachęcam, choć nie zmuszam, o pozostawienie tej motywującej łapy pod filmem oraz pozostawienie subskrypcji na kanale. Tymczasem kłaniam się nisko, miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru i nocy również życzę. See ya!